Siema, siema, tutaj Ari. Dzisiaj robimy Ari Jumper i Explorer część druga. Ogólnie to e, wlazłem na górkę. Nie wiem, czy jestem w stanie obrócić. O, jestem w stanie, dobra, git. To ogólnie tutaj jest taka bujaweczka. No, huśtawka taka fajna! Tu jest jakaś taka dróżka. To jest gówno walone. Nasz dzisiejszy cel to wyjść z tego zadupia. Tu jest górka wysoka dość. Będzie z dwadzieścia metrów. Jest wysoko. <sighs> Dobra, idziemy, idziemy sprawdzoną dróżką. Można jeszcze zobaczyć, co tu, tu jest dróżka. Tu można jeszcze zobaczyć, co jest troszkę wyżej. Jakieś menele, pewnie tu byli, jakaś patologia, coś takiego. Tymbark. Widzę, że klasyka. Właściwie jesteśmy na dole. Jest git. Towarzysze, jak ocena? Jak ocena? O, zajebiście.
Jaki masz case zajebisty!
To jest nasz były kamerzysta. To on nagrywał legendarnego Ariego Jumpera i Explorera część pierwszą.
Dzień dobry. No, to ja jestem.
Pozdrawiamy. No, ogólnie nasze rowery. Jesteśmy na jakimś totalnym zadupiu. Jakaś wieża, nie wiem do czego, pewnie jakaś telefoniczna. Towarzysze wchodzą na górę, zobaczyć huśtawkę, którą tam na górze znalazłem. A ja udaję się w głąb lasu. Odkrywać go i eksplorować. Jak to Ari Jumper i Explorer powinien robić. Chyba jest tutaj strumień ogólnie. Bo takie dźwięki, nie wiem, czy będzie to słychać. Nie wiem, możliwe, że was nie będzie słychać. E, Amogus. Um. O, jest strumień. Tam w dole jest strumień. O, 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 o. O, jest, nie wiem, słabo pewnie widać. O, teraz lepiej. Tam nie będę wbijał, bo rowerów muszę pilnować trochę. Ale warto wiedzieć, że jest tu strumień. Pan rowerów to nie zostały zajebane, więc git. O, są tam pajace.
Minął nas oddział patologii. Cztery wrogie jednostki.
Cztery? Cztery.
Wszystko pod kontrolą. Bardzo możliwe, że zbliżamy się do leża patologii. Może to być niebezpieczne, ale warto ryzykować.
Yy, tutaj mamy pod sobą bunkier.
Bunkier patologii. Konrad wchodzi.
Może gównem jebać.
Ta, może. I nie tylko gównem. Chodź, chodź, chodź. Jestem za tobą.
Ale tu jest chłodno.
No to jest przyjemnie nawet. O, jakoś... Czy to jest menaż? Nie.
Przyjemnie tu jest. Tak chłodno.
Jakby tak posprzątać, to by było nam fajnie. Co, Hubert, sądzisz?
To byłby bunkier. Bunkier live. A tam dalej jest taka menelnia.
Wiem.
No. Nie mogę przestać patrzeć na twój case.
Ciekawe, co, co tutaj kiedyś było.
Wiem, zajebisty jest.
Tam żule śpią.
Tak. Pozostałości po ognisku. O, wózek sklepowy. Ale zajebiście. <laughs> Boże, jakie tu wyboje! Debilu!
Czekaj, kurwa!
Zaklinowa... Nie, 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 nie pchaj, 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 bo ja wpadnę! Debilu, ja wpadnę!
Nie wpadniesz!
Ale nie, bo, bo ty mnie przechylałeś, tak...
Kurwa, poczekaj. Kurwa! Nie!
Debilu! Czekaj, bo...
Nie! Czekaj!
Debilu! Dobra, już nie, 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 jest jeszcze gorzej, jest jeszcze gorzej, debilu! Jest jeszcze gorzej! Nie, jest jeszcze gorzej, jest jeszcze gorzej, nie, nie, bo tu się wyjebem, tu się wyjebem, tu się wyjebem, nie, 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 nie próbuj nawet. Nie, puść, puść, idź sobie, idź sobie!
Dobra.
Okej? Jest okej? Poszedłeś sobie?
No. Załóż go na plecy, wiesz.
Amogus. Barykada poziom maksymalny. To jest jakiś mostek. Śmiecą tylko cwele, bardzo dobry slogan. Tam jest penis. Widać penisa. Piękny penis. Wprowadzanie rowerów pod górę, nie polecam. Gówniana robota.
Podobno tutaj kręcono ludzką stonogę. Nie polecam tego miejsca. Teraz przenosimy się do miasta. Pożegnaj się. Koniec Patoariego.
Żegnam.
Ok.